Halo, halo, witajcie. Po 3 miesiącach wracam do serii Słowa Mesjasza na czerwono. Ostatnio zakończyliśmy w 5 rozdziale Mateusza, na 12 wersecie. Tam jest bardzo długi, od początku 5 do połowy 7 rozdziału wywód i wypowiedź Mesjasza. Dlaczego w ogóle to wszystko przypominam? Skupiamy się w tej serii na słowach Mesjasza. One często w niektórych wydaniach Biblii są oznaczone czerwonym kolorem. Dlatego słowa Mesjasza na czerwono. I tylko je czytamy w Biblii. Nie patrzymy na odpowiedzi za bardzo, nie patrzymy na to, kiedy zostały wypowiedziane. Możemy się zastanowić do kogo ewentualnie, tak? Ale to nie jest naszym celem. Skupiamy się tylko na jego słowach po to, żeby zobaczyć, jak żyć. Cała ta omasta, która jest wokół tych słów, jest wykorzystywana przez tradycję ludzką, przez nauczycieli, przez obecnych faryzeuszy do zwodzenia ludzi. Świadomie czy nieświadomie, nie ma znaczenia. Dlatego gdy skupimy się tylko na słowach Mesjasza, na słowach Syna Bożego, Jezusa, Jahuszy, to wtedy możemy mieć tak w miarę czysty obraz. Oczywiście dochodzą tutaj przykłady, ludzie, którzy to tłumaczyli, mogą być jakieś problemy tutaj też, ale jesteśmy coraz bliżej esencji, tak? Więc dzisiaj kontynuujemy to. Skończyliśmy na 12 rozdziale. Tam poprzednia seria nosiła tytuł Kto będzie w raju? No i widać ewidentną jakiś taki rozdział między 12 a 13 rozdziałem, wersetem zmienia się narracja. I zaczynam od 13 wersetu 5 rozdziału dzisiaj do 20. Przynajmniej dwie myśli znajduję tutaj. Wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól zwietrzeje, czym ją posolą? Na nic się już nie przyda, tylko na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłością świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się świecy i nie stawia jej pod naczyniem, ale na świeczniku i świeci wszystkim, którzy są w domu. Tak niech wasza światłość świeci przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili waszego Ojca, który jest w niebie. Tu pauza. Jak tu jest z tym świecznikiem? Wy jesteście światłością świata. Nie zapala się świecy i nie stawia jej pod naczyniem, ale na świeczniku i świeci wszystkim, którzy są w domu. Tak, czyli musimy świecić wszystkim. W jaki sposób świecić? Tak niech wasza światłość świeci przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i poprzez to chwalili waszego Ojca. Czyli w jaki sposób nawracamy?
Świadectwem pokazujemy nasze dobre uczynki. Sposób, w jaki się wysławiamy, sposób, w jaki mamy do braci, relacje z nimi, relacje ze światem, o czym też uczy Pismo, że relacja ze światem też powinna być dobra, bo świadczymy o Ojcu. I wtedy potencjalnie ludzie mogą się do Niego zwrócić. Nie chodzi o to, żeby bratać się ze światem, ale chodzi o to, w jaki sposób świat ma nas postrzegać. Nie bratamy się z satanistami, ale dajemy im świadectwo przez nasze życie. Więc o to tutaj chodzi z tym świecznikiem. Nie chodzi o to, żeby każdego zaczepiać w koło, bo mamy też wersety, które mówią, że pereł przed świnie się nie rzuca. Chodzi o świadectwo, o uczynki. No i skoro jesteśmy przy uczynkach, to jedziemy z kolejnymi wersetami. Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie przeminie z prawa, aż wszystko się wypełni. Kto by więc złamał jedno z tych najmniejszych przykazań i uczyłby tak ludzi, będzie nazwany najmniejszym w Królestwie Niebieskim. A kto by je wypełniał i uczył, ten będzie nazwany wielkim w Królestwie Niebieskim. Mówię wam bowiem, jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie obfitsza niż uczonych w piśmie i faryzeuszy, żadnym sposobem nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. <clears throat> Tu znowu powraca temat. Widzicie? Nie nakładamy na to żadnych dodatkowych listów, proroków Starego Testamentu, czegokolwiek innego, dziejów i innych słów z Ewangelii. Patrzymy na same słowa Mesjasza. On wyraźnie mówi, że prawo się nie zmieni. Prorocy też nie. Nie przyszedł tego znosić, tylko wypełnić, dopełnić, wytłumaczyć. Jak się to słowo greckie tutaj odpowiednio przeanalizuje, to złapie się pełnię. No właśnie, złapać pełnię prawa i proroków. Niczego nie znosi, bo nic nie przeminia. Ani ziemia, ani niebo, nic z tego, co jest wokół nas, dopóki rzeczy się nie wypełnią. I kreska z prawa też nie, tak? Jest to tutaj dodane. Też się nie zmieni. Kto by więc złamał jedno z tych najmniejszych przykazań i uczył tak ludzi, będzie nazwany najmniejszym w Królestwie Niebieskim. A kto by je wypełnił i uczył, ten będzie nazwany wielkim w Królestwie Niebieskim. To jest werset, który mnie zastanawia, bo wielu zapewne rozumie go tak, że no okej, nie będę wypełniał, będę zmieniał, no i będę w Królestwie Niebieskim, no ale trudno, będą mnie tam nazywać małym, ale będę tam. Więc nie muszę się starać. Tak? No widać z kontekstu, że nie o to chodzi, że trzeba dokładnie wypełniać i trzeba kochać. Nie wolno niczym manipulować ani zmieniać ze słowa. Więc to tu chodzi o to, że jeśli ktoś będzie jakoś nazwany w Królestwie Niebieskim, to nie znaczy, że tam będzie. W Królestwie Niebieskim tak go będą nazywać. Nie znaczy, że tam trafi.
Upewnia nas w tym kolejny werset. Mówię wam bowiem, jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie obfitsza niż uczonych w piśmie i faryzeuszy, żadnym sposobem nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Nie wejdziecie tam i będziecie nazwani małymi. Tam, w Królestwie Niebieskim inni was tak nazwą. Więc jeszcze raz 19, 20. Kto by więc złamał jedno z tych najmniejszych przykazań i uczyłby tak ludzi, będzie nazwany najmniejszym w Królestwie Niebieskim. A kto by je wypełniał i uczył, ten będzie nazwany wielkim w Królestwie Niebieskim. Mówię wam bowiem, jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie obfitsza niż uczonych w piśmie i faryzeuszy, żadnym sposobem nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Jacy musicie być w stosunku do tych nauczycieli obecnych? Księży, papieży, pastorów. Oni wszyscy czynią dzieło człowieka. Oni nauczają według tradycji. Jezus tu mówi do nauczycieli? Nie. Mówi do zwykłych ludzi. On mówi do zwykłych ludzi. Mówię wam bowiem, jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie obfitsza niż uczonych w piśmie i faryzeuszy, żadnym sposobem nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Faryzeusze i uczeni w piśmie są nauczeni we własnym piśmie i we własnych tradycjach. Wypaczyli i wypaczają do dzisiaj słowo Boga. Nie trzymają się słów Mesjasza, dlatego czytamy je, tylko je. Na czerwono są zapisane. Pomyślcie o tym. Udanego szabatu i niech Najwyższy Stwórca wam błogosławi przez swojego Mesjasza, Syna Jezusa Jahuszę.